Witam Państwa w następnym z cyklu filmów zatytułowanych Tips and Tricks w AutoCADzie. Dzisiaj chciałbym troszeczkę więcej pomówić na temat wydłużania bądź ucinania Państwa obiektów. Ja tutaj będę chciał to przedstawić na przykładzie ucinania linii. Chciałbym pokazać takie wydajne dosyć sposoby na szybkie wydłużanie bądź ucinanie, które może Państwo nie znacie, a one są czasem naprawdę bardzo przydatne. Rozpoczynamy od oczywiście narysowania linii. Niech to będą dwie linie, które się nie przecinają. Będziemy chcieli taką linię, no powiedzmy sobie, wydłużyć, tak? Żeby to zrobić, musimy wybrać odpowiednie polecenie wydłuż, tak? Czyli z tego miejsca wybieramy to polecenie wydłuż bądź wpisujemy wydłuż. I teraz co? Żeby wydłużyć tą krótszą linię w stronę tej linii, tak aby one się w pewnym momencie spotkały, przede wszystkim musimy wybrać linię docelową, do której chcemy wydłużać dany obiekt, czyli wybieramy tą linię, klikamy Enter i teraz wydłużamy nasz obiekt, klikając na niego w tym miejscu. Widzicie Państwo, już tutaj to nam się wydłużyło do tego miejsca. Możemy to zrobić troszeczkę inaczej. Ja tutaj sobie cofnę tą operację. I teraz możemy uniknąć wybierania linii docelowej, do której chcemy wydłużyć nasz obiekt. Jest to bardzo proste i łatwo to się robi. Po prostu wybieramy teraz jeszcze raz polecenie wydłuż, tak, klikamy. Zamiast wybierać tą linię, klikamy Enter, czyli tak jakby omijamy jeden punkt. Po kliknięciu Enter wybieramy już docelowy obiekt, który chcemy wydłużyć, tak, czyli klikamy w tym miejscu i automatycznie już nasz obiekt, nasza linia została wydłużona do najbliższej linii, z którą ona się potem zetknie, tak? Czyli w tym miejscu już mamy przecięcie tych dwóch linii. Możemy oczywiście ten nasz obiekt tak samo, powiedzmy sobie tak, wydłużyć i teraz chcielibyśmy go ucinać. Czyli co? Wpisujemy polecenie UT, klikamy Enter i teraz chcielibyśmy tą linię uciąć tak, aby była ona, że tak powiem, miała jeden wspólny punkt i żeby ona kończyła się tak jakby na tej linii tutaj, tej dłuższej linii w tym momencie. Robimy analogicznie, nie wybieramy teraz linii cięcia, tak, czyli linii, do której będziemy docinać, tylko klikamy znowu Enter i wybieramy linię, którą chcemy uciąć, tak? No i w ten prosty sposób ucięliśmy tę linię, tak jak jest to nam przydatne do najbliższej linii, z którą ona oczywiście się przecina. Podobnie możemy tutaj wykonać ruch i widzicie Państwo, że docięliśmy tą linię dłuższą do tej krótszej linii. Co jeszcze możemy zrobić? My tak naprawdę możemy tylko i wyłącznie wykorzystywać jedno polecenie i sobie je modyfikować. Na przykład możemy wybrać polecenie Utnij, tak, i na przykład wydłużyć sobie linię. Jest to bardzo, bardzo prosto, można to robić. Znowu kliknijmy sobie Enter na sam początek, nie wybieramy żadnej linii docelowej. I teraz widzicie Państwo, tutaj mamy kilka opcji, tak? W oknie poleceń nam się pojawia wybierz obiekt do ucięcia lub Shift wskaż do wydłużenia, tak? Czyli jeżeli klikniemy Shift, mimo że mamy włączone polecenie w tym momencie utnij, tak? To jeżeli my klikniemy i przytrzymamy przycisk Shift, to automatycznie to polecenie stanie się poleceniem do wydłużania, czyli trzymam przycisk Shift i klikam na naszą linię i już automatycznie nam się ta linia wydłużyła. Oczywiście analogicznie możemy wykonać tą operację dla polecenia przeciwnego, tak? Czyli do skracania możemy wydłużać i do wydłużania skracać. Ja teraz dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmu. Jeżeli macie Państwo jakiekolwiek uwagi bądź pomysły na serię Tips and Tricks w AutoCADzie, to proszę zostawić komentarz pod filmem. Natomiast jeżeli podobał się Państwu ten materiał, to prosiłbym o kliknięcie łapki w górę oraz udostępnienie go swoim znajomym. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, odwiedzenia strony techtutor.pl oraz fanpage'a na Facebooku, ale także do przeglądnięcia innych trików. Dziękuję.